Wiktoria. <clears throat> I w tym filmiku pokażę wam moją nową lalkę Clawdeen Wolf, pierwszą serię! <clears throat> Tak się cieszę. Ona jest w paczce. Tutaj pisze Clawdeen Wolf. Tutaj nie widać. Ale po prostu tak się cieszę. Tak, okej, więc ona jest z pierwszej serii. Tylko ten, nie wiem, czy ona jest z tego... Nie wiem, czy ona jest z tego odnowionego, czy z tego starego, ale nieważne. Okej, odpakowuję przy was, bo to jest najfajniejsze, po prostu kocham. Ciekawe, kiedy mi przyjdzie to rolę. Czekajcie, tutaj muszę to odkleić pierw. Dobra. O, fuck. Dobra, nienawidzę taśmy klejącej. Ale dla takiego cuda warto się namęczyć. Dobra, to odkryć. Wypakowuję się, moja kochana. Dobra. Po prostu to było moje wielkie marzenie. Znaczy jest. Bo jeszcze jej nie wypakowałam, ale po prostu no, wielkie marzenie. Tak, i to pierwsza seria, ona ogólnie ona jest nowa jakby, co nie? I kosztowała mnie 115 zł. Tak, jest. Wynocha, wynocha. Taśmy. Dobra. Jezus. Jak się... Kurde, nawet we włosach miała. Czekajcie. Dobra, prawie otworzona. Kurde, jeszcze ta głupia taśma dzieli mnie od mojej lalki. O, pięknie. Tak. Patrzcie. Jezus. Jezuniu, Boska Mario. Tak. Moje marzenie się spełnia właśnie teraz. Monster High Clawdeen. O Jezus, moje marzenie się właśnie teraz spełnia. Już widać. Okej, to może tak ją odpakuję. What? What? Dobra, czekajcie. Jest! O Jezus! O mój Boże! Patrzcie! O Jezus, jakie emocje! Kurde! Jezus! O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu!
O Jezu, moja lalka przyszła! Kurde! Jezus, ona jest jeszcze piękniejsza, niż ja myślałam. Po prostu. No, po prostu jest piękna! Tak. Po prostu jest piękna, so beautiful! Okej, tutaj piszę, tak, opiszę jej pudełko, ale to już w następnym filmiku. Więc pa, do następnego filmiku opisu lalki, który będzie za sekundę.